Wanna czy prysznic?
No właśnie, dzisiaj o naszej prywatnej, przysypialnianej łazience, którą wkurzam się do dzisiaj, bo przerobiliśmy.
No to opowiedz, co cię tak wkurzyło?
Chyba kto? Ty mnie wkurzyłeś. Wiecie, czemu mnie wkurzył?
Tak, mam przerąbane. I zaraz się dowiecie czemu, ale najpierw trochę informacji. Nasza łazienka ma 10 metrów kwadratowych. Dostać się do niej można tylko z sypialni, co czyni to miejsce ultra intymnym i jest takim naszym małym, prywatnym spa. Tutaj, podobnie jak w poprzednim odcinku, koncepcja wizualna dosyć mocno się zmieniła. Z takiego projektu na mniej więcej taki. A dlaczego wkurzyłem Sylwię?
Bo z miłości do ciebie zgodziłam się na koncepcję wanny. Ja jestem fanką pryszniców.
I na początku tutaj był prysznic.
Dokładnie. W tym miejscu był odpływ i tu miał być prysznic.
I wtedy kto wpadł na pomysł, żeby to przerobić na wannę?
I...
No kto?
No, najmądrzejszy.
Moim argumentem jest to, że w wannie można brać prysznic, ale w prysznicu nie można brać wanny.
Wspaniały argument.
No racja.
W każdym razie, słuchajcie, teraz jak tak sobie myślę, to szkoda, że nie zrobiliśmy, wiecie czego? Tutaj takiej ścianki i prysznic.
Ścianki, no i podzielić na...
Wanna by mogła tu być, w sensie można by było ją trochę przesunąć tu w bok, a tutaj można by było dalej brać prysznic, nie?
Ale to by było romantyczne, bo ta wanna jest za mała, żebyśmy razem brali wannę.
Ja bym mogła brać prysznic, a ty byś mógł...
Kąpiel. Nie mówi się, że brać wannę, tylko żebyśmy razem brali kąpiel. Ja mógłbym sobie leżeć tutaj na przykład w kącie, w wannie i patrzeć, jak ty bierzesz prysznic.
No, wspaniale.
Ale to jest romantyczne.
Widzisz, pierwsza rzecz, w sumie jak jedyna, jak sobie teraz myślę, co bym zmieniła w domu, to właśnie jednak wcisnęłabym tutaj jeszcze prysznic.
Przerabiamy teraz to? Mhm. No i paradoksem tego jest to, że ta wanna mnie w ogóle wkurzyła. Jak się myję i tu na przykład się tak, o, pancio położy, ja tak sobie leżę.
Kto tak robi?
To czasami tyłkiem zahaczam tutaj o ten przycisk.
<laughs> Nie wiem, nie mam pojęcia, jak ty to robisz.
O ten przycisk zahaczam tyłkiem. I wtedy mi woda się wylewa.
O Jezu.
I to jest jedyna rzecz, która mnie wkurzała w tej wannie właśnie, że ten przycisk powinien być tak, jak często jest zrobiony, że tu masz jakieś pokrętło i sobie otwierasz, zamykasz, a nie, że takim klikiem, bo to naprawdę tutaj sobie człowiek nóżką zahaczy i już woda mu się wylewa.
Nie tam.
I ostatecznie częściej korzystałem z głównej łazienki, a nie z tej naszej prywatnej. Nawet tam zebrałem wszystkie swoje rzeczy.
Ku mojej uciesze, bo im mniej jego rzeczy, tym więcej moich.
I się to zmieniło. Jak Sylwia była w Stanach, tak, to ja stwierdziłem, że tu przeniosę swoje rzeczy i też będę tutaj brać kąpiele i też będę tutaj żył.
Więc już nie ma mojej uciechy. <laughs> Dokładnie.
Mamy szufladę, ona cała jest zajęta przez Sylwię i tak już zostało.
O, to jest mała szuflada.
Ma mała szuflada, metrowa.
No i mała.
<laughs> Mała jak na potrzeby.
Wiesz, ile mam samych takich rzeczy typu suszarki, lokówki, prostownice itd.? Ale mamy jeszcze tutaj taką dwuskrzydłową. Tu są same półki.
Mógł sobie tutaj włożyć, prawda?
No i ostatecznie tak zrobiłem.
Nie.
Tu nie pokażemy, rozumiem, bo nie chcesz pokazywać, jak sobie tam pięknie przechowujesz rzeczy, jak pewnie zorganizowałaś sobie przestrzeń schludnie.
Tak.
Ja swoje tak o pokażę. O, to jest moja przestrzeń. Jakieś dwa perfumiki, które najczęściej korzystam, dezodoranty jakieś.
No to po co ci większa szafka?
No, w zasadzie racja, więc więcej nie potrzebuję.
No, na 4 rzeczy. No, bez sensu.
Jedyną rzecz, którą bym zmienił, co mamy w łazience na parterze, a czego tu nie ma, to bym dał tutaj gdzieś gniazdko, żeby można było ładować szczoteczki, jakąś golarkę, bo tu, proszę Państwa, już jestem mężczyzną.
Gniazdko w środku jest. Do ładowania chociażby szczoteczek, nie?
Zresztą, a co ja bym mówię, widać, nie?
Jeszcze tu mogła być druga szuflada. Ale wiecie, bo ja...
A dlaczego nie ma drugiej szuflady? Opowiadaj.
Stop. No ja kocham ten blat. Do robienia pielęgnacji, do malowania się jest po prostu najlepszy. Ja sobie wymyśliłam, że ja tu muszę mieć taką pufkę.
Mhm. No i masz.
Patrzcie.
Ja.
Brakuje mi tutaj tylko lustra.
Jaka szefowa.
W projekcie tu było lustro. Lusterko osobne do malowania się. Natomiast i tak najwygodniej mi się maluje na stojąco, bo wtedy mogę, wiecie, trochę tu, trochę tu. Mamy takie fajne lusterko.
Trochę pośpiewać przy okazji.
Jeszcze tu. Takie hotelowe.
Gdzie byliśmy w hotelu, tam właśnie było to lusterko i mi świetnie się do niego goliło. I stwierdziłem, że kurczę, jak będziemy robić
Przysypialnianą łazienkę.
swoją łazienkę dokładnie, to musimy to mieć i mamy właśnie takie z LEDem podświetlane, więc kurczę, pańcie, tu może naprawdę zobaczyć każdego włosa i wszystko wygolić, co trzeba. Naprawdę bardzo fajna rzecz. I szczerze mówiąc, jak się przeniosłem do głównej łazienki, to była rzecz, której mi najbardziej brakowało w życiu i dlatego tu wróciłem.
Tak, ona jest ekstra.
Moje kochanie.
Ostatnio tutaj się zaopatrzyłam, znaczy nie tak ostatnio, zobaczcie. Ładne, co?
A to prawdziwe?
Nie, to jest fajna historia. No z kim wam się kojarzą właśnie takie niebieskie hortensje?
Andziaks i Luka.
Dokładnie. Te hortensje dostaliśmy od Andziaks i Luki na parapetówkę i one jak uschły, to dalej wyglądają ładnie i ja to po prostu traktuję jako ozdobę i to fajnie mi pasuje do tej łazienki.
O ja. No, no, no. Mhm. Świetne są.
Jest to piękne.
Mam creepy historię z nimi.
Jaką? Myślałeś, że sztuczne?
Taką,
<laughs>
że ostatnio tutaj się golę, golę i ona nagle ta się poruszyła. I miałem takie, co jest, kurczę? Ona mogła pod wiatrem, bo ja myślałem, że kurde jakiś pająk albo coś tam weszło i to poruszyło się, bałem.
Tak. Są bardzo ładne. Nie.
Albo duchy.
Tak, więc Angelika i Luka są z nami.
Ale tak, dziękujemy.
<laughs>
Także kawałek ich przenieśliśmy do siebie. Tu oczywiście świeczka zapachowa, co by robić klimacik, jakieś Sylwii różne rzeczy. I kontakty oraz włącznik światła, bo jeśli chodzi o światło, no to mamy tutaj naprawdę sporo tych punktów. Nawet Sylwia tu prezentuje, jak się zmienia, patrzcie.
Zaraz, bo chciałabym zostawić tylko ledy. O, zobacz.
To tutaj ta lampa to daliśmy sobie tak do nagrania.
To na lampę nie patrzcie, no ale zobaczcie, jak to lustro jest ładnie podświetlone.
Mhm. Tu.
Tak samo ta półeczka nad wanną.
Pięknie. I ja właśnie sobie takie światełko zostawiam, jak się myję.
Tak?
Jaki jest klimacik, świeczuszkę rozpalę.
Nie wpadłam na to, patrz. Ale fajnie, co?
No. Są też lampy wiszące w trzech punktach tak rozmieszczone. Jest oczywiście ledzik pod lustrem, ledzik tutaj w płytkach, ledzik w tej szafce.
I uwielbiam to lustro na całą ścianę. Ono musiało przyjechać w dwóch częściach, bo nie byli w stanie panowie tego wnieść.
Ojej.
Ale to łączenie wypada idealnie z łączeniem w płytkach, więc jeżeli chodzi o płytki, one są... Tak właściwie to nie są płytki, to jest spiek.
O, ja cię kręcę. Mhm.
I można to zobaczyć tutaj. To jest fajnie tu pokazane. Nie ma łączeń. To był taki mega duży spiek dwumetrowy, który kładliśmy tutaj na ścianę.
Gigant.
Nie ma łączeń tak naprawdę.
Cię kręcę.
Jedynie po szerokości, ale to dlatego, że musiało to z drzwiami.
Mhm. Tak, bo pewnie budynek pracuje, nie?
Tak.
I co ciekawe, na podłodze są te same spieki, co tutaj na ścianie, wyjątkiem jest ten spiek.
To nie jest spiek. To już są płytki, to jest trawertyn.
A, to już jest trochę
Bardzo modny w zeszłym roku. Mam nadzieję, że w tym roku też, bo to właśnie chcieliśmy mieć trawertyn w domu, przenieśliśmy go właśnie tutaj do łazienki i moim zdaniem jest piękny.
ponadczasowy. Świetnie to wygląda, naprawdę. Ja jestem pod wrażeniem i no kocham tę łazienkę, jak ona jest zrobiona.
Ja kocham wszystkie.
I
Ale ta jest no taka moja.
nasza!
<laughs>
Nasza! Halo! Jeśli chodzi o tą armaturę, to to i to jest z tej samej firmy. Naprawdę bardzo fajnie działa i mimo, że jest czarny, to aż tak nie zbiera odcisków palców.
To nie jest takie czarne, to jest...
No, to jakiś...
Trochę zbiera, bo to jest tak, ale to taki ma...
Ale mniej niż taki czarny mat.
To trochę ma taki urok.
Dlatego, bo my mieliśmy w wcześniejszym mieszkaniu czarny mat i on mocno zbierał palce.
Srebrne trochę. No, czarny ma tak.
Tutaj jeszcze widzicie kratkę od rekuperacji, więc mamy rekuperację w tym pomieszczeniu. I tu mnie zastanawia jedna rzecz. Możecie mi napisać w komentarzu, jak ktoś się zna, może wasz mąż albo żona, albo ktoś ma wiedzę na ten temat.
Ja się znam, zaraz ci powiem. No.
Dlaczego te kratki od rekuperacji, czy one są źle położone, czy dobrze, to kładł deweloper akurat, są tutaj jak jest wanna i tak samo mamy w głównej łazience jest na wannę i w momencie, kiedy rekuperacja działa trochę mocniej i siedzę sobie w wannie, to wtedy takie zimniejsze powietrze na mnie wieje i nie wiem, czy to jest dobrze, czy źle.
Bzdura.
Co bzdur?
Ja siedzę tu w wannie i nigdy na mnie nie poleciało żadne powietrze. Wmawiasz sobie, że ci wieje.
Bo jestem bardziej wrażliwy.
O, no ty jesteś strasznie wrażliwy.
Ja jestem bardziej wrażliwy na temperaturę.
Odpala się kaloryferek, który też jest bardzo ładny swoją drogą.
O tak, jest świetny. Niestety to jest wersja, która nie działa po aplikacji, po Bluetoothie czy po Wi-Fi, a szkoda, bo fajnie by było sterować nim przez telefon.
No tak. Jeszcze tego brakowało, żeby sterować <laughs> kaloryferem.
Tak, i od razu też uprzedzam, tutaj nie ma Alexy, a co szkoda. I jeszcze pewnie Was zastanawia, co to za urządzenie.
To jest żelazko. Jeżeli chodzi o prasowanie, to ja zdecydowanie lubuję się w prasowaniu w tej łazience. Tutaj też mamy skrytą deskę do prasowania za zasłonkami. Tutaj w ogóle też mamy fajne zasłonki.
Tutaj jeszcze jest wystawka, to jakieś różne rzeźby.
Od razu uprzedzam, to nie jest odlew Sylwii.
No szkoda.
Tutaj jeszcze jakieś świeczki i inne zapachy. Koszyczek na papier toaletowy, kibelek, szczoteczka i śmietniczek. Sysia mnie pewnie zarąbie, że o tym opowiedziałem, bo to jest niepotrzebne.
No wspaniale, że mówisz.
To teraz przejdźmy do jednego z najważniejszych pomieszczeń w tym domu, do pomieszczenia, które ma najpiękniejszy widok, czyli
Aż tak? O, to prawda. Biura.